Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy z drugim Matkiem, który zazwyczaj jest pokazywaczem, a dzisiaj on będzie frontmanem na tym vlogu. E, będziemy sobie trenować
Wiesz, wszyscy, to jest to, że wszyscy myśleli, że istnieje naprawdę, a to tylko legenda, nie?
i ma głos. Tak naprawdę ma głos, bardzo przyjemny głos. W każdym razie e, Brodzix będzie dzisiaj robił swój taki dodatkowy trening, albo bardziej jakiś bardziej suplementacyjny trening pod wspinaczkę i będzie można fajnie sobie uchwycić różne kwestie związane z tym, e, jak przemycić, jak przemycić właśnie rzeczy z siłowni w jakąś specyfikę. I będziecie mogli też e, mieć kolejny argument do tego, żeby nie robić nóg, bo żaden wspinacz nie chce robić nóg, bo są zbędne.
I to jest nieprawda, bo nogi są bardziej istotne w wspinaczce niż, niż ręce.
No czemu nie robisz?
Bo są za ciężkie. <laughs>
To właśnie, czyli kwestia jest taka, czy warto je robić i być ciężkim klocem, czy nie robić ich i być stabilnym troszkę, nie? No, ale generalnie samo otwarcie biodra jest chyba jednym z najistotniejszych rzeczy, żeby być blis- blisko ściany, nie? Z tego co... Nie?
No obecnie dla mnie taka jednostka treningowa to jest piętnaście dwadzieścia minut rozgrzewki, mobilizacji, otwieranie bioder, tak w każdy możliwy sposób. Yy, po czym dosłownie dwadzieścia minut siłówki i koniec, nie? Nie można się zmęczyć za bardzo, tak żeby jeszcze mieć siłę na to, żeby się wspinać.
No ja po sobie mogę powiedzieć, że w życiu się nie będę wspinał. Nie ma sensu. Za ciężki kloc. Ile, ma, ile ważysz teraz?
Teraz dziewięćdziesiąt trzy kilo? dziewięćdziesiąt trzy, to jest wspinaczka wagi ciężkiej, to trzeba przyznać.
A taki siedemdziesięciokilowy kalistenika guy, no to krata, suchy, no i czterdzieści dipów z jakimś weightem dodatkowym.
Tak, to tutaj jeżeli...
A ja wchodzę, ja wchodzę sto pięć kilo i seria dziesięć elo. Broda będzie teraz swingi robił, czyli chyba jedyne ćwiczenie, które jest optymalne dla niego. No i znowu biodro, rozgrzanie biodra, otwarcie go. Ej, ale one wyglądają, jakby były ciężkie, a nie są.
Tak, to jest tylko szesnaście kilo.
szesnaście kilo, nie?
To jest śmieszne wręcz. No to jest tak ze swingiem, że jak jest za lekko, to jest ciężko.
Przepraszam, robisz ty?
E, nie, nie, wolne. <laughs>
A to najgorsze pytanie chyba, jak robisz wyciskanie i gościu podchodzi z góry, jesteś na dole, a on tak jeszcze spodenki luźne. Robisz tu?
Najlepszy był patent taki, że podchodzisz i nie pytasz się, czy robisz, tylko wiesz co, zrobię sobie z tobą, nie? <laughs> To jest, wiesz, załatwiasz gościa na starcie, nie? No bo, no nie, no nie. No. Ale wtedy jest takie tłumaczenie, albo krótkie serie, <laughs> krótkie przerwy, <laughs> więc nie, nie zdążysz, nie?
Tak. Tak. Nie no, jeszcze na tych, na linkach czy coś spoko, nie?
No.
Ale ja miałem tak, że miałem jakieś, nie wiem, tam sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt na siadach i gościu przychodził i mówi, że robi ze mną.
No.
A miał sześćdziesiąt, nie? No to stary, zanim on to ściągnął, jeszcze w ogóle był niższy, czy poskakiwał sobie, odchodził, no ale wiesz, luz, nie?
Yy, trzeba troszkę rozgrzać łopatkę, popracować nią tak, żeby ona podczas podciągania robiła to, co ma robić.
No to myślę, że T R X będzie najlepszy. T R X będzie najlepszy. Z atlasu ćwiczeń Fabryka Siły wynika, że T R X będzie najlepszy.
Kluczem jest najpierw w ogóle złapać tą łopatkę, żeby ona sobie zaczęła pracować, a potem ma już z automatu wchodzić. Tak, żebyś nie myślał o tym, ono ma po prostu działać.
Siła perswazji. Po prostu, jak rozwój osobisty. Masz działać, masz działać.
I działa.
Działa.
To jest biały proszek w płynie.
Biały proszek wpłynie?
To jest płyn do dezynfekcji rąk. Na bazie alkoholu. Także teraz bardzo ważne, żeby za każdym razem jak przychodzisz na siłownię, mieć coś takiego ze sobą.
A po... Trzeba mieć piersiówkę z alkoholem, czy co? Na siłowni?
Znaczy no...
Nie, ale teraz e, case. Wytłumacz, jaka jest najlepsza magnezja? I w sensie jaką używają spinacze? Bo jak Banota oglądam, nie?
No.
No to nie ma tej w płynie, takiej hypowanej, tylko właśnie taką jakąś, tak.
No. Zwykły proszek. No tak, tak. Ja, ja tak samo. Normalnie do wspinaczki używam zwykłego proszku, ale jakbym tutaj wyciągnął yy, woreczek z magnezją i zaczął sypać po całej siłowni, to bym mi zaraz...
Kokainowy baron.
Yy, no. Nie chcieliby, żebym tutaj więcej przychodził. To tak ładnie, ładnie powiedziane.
A jak e, w ogóle wspinacze reagują na Banota, w sensie na tak jakby na to community Banota?
Szczerze nie wiem.
No ale masz jakiś taki...
Dla mnie, wiesz, jak z znajomymi gadam, to w sumie o nim nigdy nie, nie, wiesz, nie podejmowaliśmy takiego tematu, nie?
W sensie, bo on jakby, jego technika nie jest najlepsza, nie?
To jest...
Jeżeli chodzi o wspinanie.
On nie jest wspinaczem, on nie robi problemów skalnych, nie robi problemów takich typowo wspinaczkowych. On się wspina po, po budynkach, po, po, wiesz, po jakichś gotowych konstrukcjach, nie? Tam, tam ciężko wyznaczyć trudność, taką skalę trudności.
Mhm.
To w większości są wspinaczkowo łatwe ruchy, ale jest to bardzo duża wytrzymałość, nie? No bo jednak wejście na, nie wiem ile tam, osiemdziesiąt pięter, no to to jest kilkadziesiąt minut ciągłego wspinania na ciągłym skupieniu, nie? Tam nie możesz sobie pozwolić na jakieś odpuszczenie, na, nawet na chwilę, nie? Teraz taka sztuczka.
Pokaż prawo do kamery.
Pyk. Machasz pięć razy. Musisz liczyć do pięciu. Trzy, cztery, pięć. I są białe. Magic. Przy wadze takich dziewięćdziesięciu kilogramów, trochę poniżej dziewięćdziesięciu, ale ja mówię o takich powtórzeniach, które są, no, które są ładne, nie? Bo teraz też mógłbym jeszcze pociągnąć może z dwa trzy, ale też mi zależy, żeby utrzymać tempo takie stałe tych powtórzeń, dlatego robię pięć serii po sześć.
Okej.
Każde ma być ładne, jeżeli spalę, to powtórzenie będzie za wolne, no to już sobie po części tak nie zaliczam, nie?
A przerwą manipulujesz tutaj? W sensie skracasz sobie, czy w ogóle nie ma dla ciebie znaczenia?
No przerwa w półtorej minuty to jest maks, nie? Dla mnie teraz. Jak dojdę do piętnastu, to zacznę się bawić w jakieś kombinowanie z jedną ręką. <laughs> Czyli na jednej ręce podciągać.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Broda. Szczególnie z magnezją to może, może nie być to dobry pomysł.
Troszkę nisko tu jest, nie?
No, ja to zawsze te stopy walę.
Ej, ale dla mnie to jest mega irytujące właśnie, jak nie ma na siłowni drążka, który jest wysoki. Jak są drążki takie, że muszę mieć ugięte nogi do podciągania. Nie wiem, mnie to wkurza po prostu. Ja nie chcę się usprawiedliwiać, ale osoby, które mają długie kończyny, mają ciężej w podciąganiu.
A co ty mówisz o siłowni? Ja teraz byłem na weselu, to mam taki garnitur, takie spodnie, buty to mam po prostu, że muszę mieć tak palce. Wiesz o co chodzi?
To i tak, to i tak wydaje mi się, że teraz zaczęli robić takie y, ciuchy, garnitury, które są też na osoby ćwiczące, bo wcześniej to po prostu nie było, nie? Albo było na osobę otyłą, <laughs> albo na chudzielca, nie?
No, ale... Tak.
Nie było osób pośrodku, nie? Czyli jak masz szerszą obręcz barkową, to masz pewne, że nie zapniesz garnituru, bo będzie się tutaj marszczył, nie?
Masz wielkie uda, ale jak jesteś wąski w pasie, no to musisz mieć na osobę od...
Tak. Nie ma spodni na ciebie. Musisz chodzić w skate'ach, nie?
No, no, no. Tak. Dobra, takim głównym e, ćwiczeniem, w sumie obwodem, który będziemy robić, e, będzie w nim izometria, będzie ekscentryka i trochę zabawa właśnie na tym bicepsie. E, w spięciu Brodix będzie się pod, podciągał, w sensie podciągał, będzie sam tak wisiał e, z ustawioną neutralnie łopatką, czyli mamy już ten element izometrii.
Nie, wisiał tylko, nie?
Do tego sobie trójkąt damy i popracujemy na e, jakiejś objętości na e, lince, przede wszystkim na low pulleyu, a na końcu biceps właśnie w tej ekscentryce wydłużonej, nie?
Nie łapiemy za najwygodniejszy chwyt, tylko za taki, który akurat chcemy trenować. Ja próbuję trochę większym chwytem, tak żeby ten ścisk trochę działał. I wyjątkowo kciuk dodaję od dołu, tak żeby ściskać mocniej jeszcze sam drążek. No około dwudziestu.
Te low, low pulleye, to weź sobie taki tutaj na ten, na trójkąt. No i weź sobie na jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć powtórzeń e, obciążenie.
Nie za dużo.
To ten trzeci biceps to zrobimy tak, że e, wolna faza ekscentryczna i w koncentrycznej w połowie będzie pauza. Żeby jeszcze zaakcentować właśnie to idealne dziewięćdziesiąt stopni, gdzie jest najwięcej w sumie przeciążenia takiego kątowego.
Dobra.
Do martwego ciągu to jeszcze spoko, nie? Chwyt, ale, ale takiego zwisu to tragedia, nie?
Tam jest często tak, że musisz złapać coś, co jest takie, nie? I weź wygeneruj moc, siłę, żeby tu docisnąć kciuk, na takim rozwarciu ręki docisnąć kciuk i, i wiesz, jeszcze palce. Więc no trzeba kombinować z tym chwytem, nie? Nie można się...
No ale sama kwestia też troczków, nie? W sensie, że są poprzeciążane na tym, nie? No, ja to od razu poczułem, po prostu chyciłem i wiesz, jakby mi miało rozrywać, wiesz, troczki w tym, nie? I w ogóle skóra jest taka jeszcze, bo sztanga jednak no ma taki obwód, a, a to to niestety nie.
Szukam czegoś do bicepsów, ale weź przejedź, jakie są ciężary, raczej bicepsy tego nie zdejmiemy, nie?
Ogólnie już powinna bluza iść dawno do dołu. To nic nie widać. Nie ma pracy.
No.
Bluza do dołu idzie. Troszkę ego podbudować. <laughs> Ja przed chwilą mówiłem, że pierwszy raz będzie widać, że jestem wyższy od kogoś i weszło stado e, siatkarzy chyba z A G H, którzy są wyżsi jeszcze ode mnie, nie? Także tyle, tyle zwycięstwa na dzisiaj. Jednak wolę chyba treningi z Paulą. Wtedy jest, mogę się bardziej wykazać, że coś, coś, coś robię więcej niż mój oponent.
A naj, najlepsze schodzenie z tym, nie? Jak, jak się idzie, to tak...
Tak to ubierałeś?
Nie, ja podpinałem łańcuch. Ej, też masz coś takiego, że choćbyś nie chciał liczyć powtórzenia, to i tak liczysz?
No teoretycznie tak, ale często moi klienci się ze mnie śmieją, że łapią mnie na tym, że ja im nie liczę powtórzeń.
To jest takie...
I jest tak, że jest, robimy, robimy i taka na przykład nam dziewczyna, klientka się pyta, ile mi jeszcze zostało? A ja mówię osiem, dziewięć, nawet jak robi dwanaście, piętnaście, to mówię osiem, dziewięć.
Tak, osiem to jest...
No ale ja już nauczyłem moich i w sensie podopiecznych i klientów i, i bardzo jestem wdzięczny za to, że nie muszę liczyć. A jak już liczę, to zawsze jest osiem, dziewięć.
Tak.
Jeżeli chcecie nagrać, jak robię rekord w tym ćwiczeniu i rozwalam sobie ryj, nie ma problemu. Ale wiecie, ile lajków musi być, nie? W sensie ile followów na Instagramie. Jak przegonię Paulę w followach na Instagramie, to mogę to zrobić. Backflip do tyłu na CityFicie. Z ciężarem. Możesz to, widzisz to?
No.
To jest mój drążek, specjalnie mi dali.
W takim najbardziej okresie siłowym, gdzie rzeczywiście siłownia to był taki największy priorytet, no to ważyłem stówę. No nawet nie stówę, to było dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć kilo. No nie cała, ale ja się czułem wtedy już... Wtedy się czułem ciężko.
No ale jakby, jakbym miał określić brodę, jak go widziałem, jak ważył tam około pewnie stówy, to same plecy, naprawdę, sam, sam plecy, po prostu same plecy. Poza tym on oszukuje, bo ja ważę sto pięć, a mam dwadzieścia doklejone, a on waży dziewięćdziesiąt i miał tyle samo doklejone.
A w ogóle yy, to jest jeden z moich pierwszych treningów takich powrotnych na siłownię. Głównie była wspinaczka, ale teraz jako uzupełnienie wrzucam siłownię, będę starał się to robić częściej. No i cel już powiedziałem, jakieś piętnaście powtórzeń w serii, będzie złoto.
Ej, ale pytam się tego chłopa, siatkarza, kto jest tutaj najniższy z nich. On mówi libero, ja mówię po libero, a on tak myśli, myśli, drugi libero.
Dobra, jeszcze szybki case taki, jeżeli chodzi o rozgrzanie rotatorów, w sensie rozgrzanie, w ogóle aktywowanie ich. Jak, e, często jest coś takiego, że rotacje zewnętrzne, wewnętrzne się robi na gumach i tak dalej, co nie ma totalnie sensu przed samym wyciskaniem, tylko daj sobie na pięści. Pięść sobie wbij. Idziemy sobie do takiego wall drilla. Tu jesteśmy spięci, czyli łopatka jest w dole. I robimy sobie takie małe oscylacje, jak się pochylisz jeszcze na, na piłkę. I tak naprawdę progresujemy sobie e, tym, jak bardzo jesteśmy pochyleni. I mniejsze, mniejsze, mniejsze i większe, więcej. I przed samym wyciskaniem to jest bardzo spoko, aktywuje właśnie zębaty przedni, całą obręcz. I teraz jeszcze jest lepszy case, jeżeli zegniesz łokieć w dziewięćdziesiąt stopni, czyli nie, tak jakbyś sobie wszedł do, już do pozycji wyciskania, nie? To już mamy tą pozycję najtrudniejszą, jeżeli chodzi o samo wyciskanie. No i tak samo, piersiowy e, mniejszy. I to dużo bardziej i dużo lepiej i szybciej zaktywuje, zaktywuje wam rotatory i ustabilizuje e, głowę w panewce kości ramiennej, nie? Git. Cyk, nie, cyk, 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 dobra.
Może ja wyjdę z tego.
Zobaczcie, kto przyszedł. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej, to, to było zajebiste. Ej, gdzie jest Broda?
Co, coraz dziwniejsze te wstępniaki.
Ej, dobra, czekaj, czekaj. Okej, czyli zakończyliśmy jednostkę treningową e, Brody, Mateusza, jedno z lepszych imion w firmie. E, generalnie skupiliśmy się na wszystkich aspektach pod jego specyfikę. E, no ja gdzieś się tam dołączyłem na tę doczepkę. Z tym e, chwytem to nie ma szans. Dla mnie jest to za dużo.
No, myślę, że kwestia chwytu to jest taka, taka rzecz, która się będzie z- zazębiać w, nie wiem, chyba w każdej prawie dyscyplinie. Może nie w każdej dyscyplinie sportu, ale w większości, nie? Pracujmy nad chwytem, a automatycznie będziemy mieć korzyści w wielu innych rzeczach tak samo. No.
No, także dziękujemy za dziś. Zapraszamy do następnych filmów. E, zostawiajcie wszystkie rzeczy, które warto zostawiać twórcy i wspierajcie nasz kanał. Będziemy bardzo z tego zadowoleni. Pozdrawiamy serdecznie.
Cześć, siema.